Panie Bernardzie, bo pan jest w tej komfortowej sytuacji. To jest problem wielu, którzy wyjechali. To jest już ponad dwa miliony Polaków, którzy wyjechali, rozpoczęli życie tam, za granicą, zarabiają. Oczywiście mówią tak samo jak, jak my tutaj w studiu, że pewnie chcieliby wrócić, ale jakoś nie wyobrażają sobie tego powrotu i startu praktycznie od nowa. Jak to się panu udało?
No ja miałem duże szczęście, bo ja miałem taki złoty spadochron z mojej firmy, bo ja pracowałem tutaj w Polsce dla tego samego klienta, dla którego pracowałem globalnie. Także ja przez pierwsze lata w Polsce nie miałem w ogóle problemu z pracą, pracowałem globalnie. I dopiero sobie powolutku odcinałem tą pępowinę i w tej chwili jestem na swoim, także...
Czyli to było niejako naturalny powrót, a teraz jest pan w cenie, bo jest pan człowiekiem z doświadczeniem i z wiedzą na temat tego, jak to jest w Szwajcarii, prawda?
Mhm. Tak. Globalnie nawet, bo ja w czterdziestu krajach pracowałem, także ja doradzam polskim przedsiębiorcom, jak rozwijać swoje firmy i dojść do takich standardów, żeby wyjść na rynki globalne.
Ojej. A co pan powie na taki komentarz pani Roxany na naszym facebookowym profilu? Mieszkam w Szwajcarii, kocham ten kraj, daje nam możliwości, jakich i za pięćdziesiąt lat Polska nam nie da. Jestem młodą osobą oszukaną przez system.
<laughs> No wiecie Państwo, wyjazd za granicę psuje pozytywnie. No, Polska nigdy nie będzie Szwajcarią, nie będzie Niemcami, będzie Polską. W związku z tym ja nie wracałem tutaj do polskiej Szwajcarii, tylko do swojej Polski, więc y, to jest też tak, jak mamy granice otwarte i widzimy inne kraje, to widzimy, że nasza Polska jest taka troszkę bardziej kosmata, bardziej, bardziej uboga, bardziej siermiężna taka, tak?
Siermiężna. Mhm.
No.
Jest trudniej, rzeczywiście, bo, bo ma pan doświadczenie z ponad czterdziestu krajów.
Tak, tak.
Co, co u nas powinno się zmienić, żeby, żeby młodzi ludzie, tak jak, jak, jak mówi pani, żebyśmy, żebyśmy chcieli tutaj zostawać?
Mhm. Myślę, że przede wszystkim oś spraw administracyjnych. Jak młody człowiek chce firmę założyć, to żeby jak w Anglii, nie wiem, położył te pięć funtów na stole i firma działała, a nie zatrudniał prawnika, księgową i tak dalej.
Księgową i tak dalej. A co my, drodzy państwo, stracić, wyjeżdżając za granicę do pracy?
No możemy stracić więzy z rodziną, z tą szerszą rodziną. Jeżeli wyjeżdżamy z mężem, czy z żoną, czy z narzeczoną, no to z tą najbliższą osobą jesteśmy, ale tracimy kontakt z rodzicami, z rodzeństwem, z kuzynami, to to jest chyba największa strata.
Pan ma dzieci, które mieszkają za granicą w tej chwili,
No właśnie, trójkę dzieci.
No i córka jest teraz w Indonezji, tak.
prawda? Córka jest w Indonezji, a wcześniej była w Chinach.
Tak. Przez pół roku w Chinach.
Czy, czy ona ma takie poczucie, że, że traci kontakt z rodziną, że coś tam jej ucieka?
Czy to bardziej pan ma takie
Nie, to chyba ja mam takie. Ona, ona jest królową świata.
poczucie, tak? No oczywiście.
Ona jest królową świata.
A to tata siedzi i tęskni, ale wracając tak całkiem poważnie do, do kwestii dzieci, bo to też dla nich też jest przecież olbrzymia logistyka.
Mhm.
Najpierw przeprowadzamy się do zupełnie innego świata, uczymy się zupełnie innego języka, prawda?
Mhm.
A potem powrót do Polski. Jak to wyglądało w pana przypadku? Jak sobie pan z tym poradził?
Znaczy sobie, jak dzieci poradziły przede wszystkim, tak.
Mhm.
No tak, bo córka jak wróciła, to szła do gimnazjum polskiego, czyli przejście między podstawówką a gimnazjum, ten trudny
Najgorszy moment, jak mówię.
Trudny moment, tak.
moment, tak, a młodsza córka z kolei między trzecią a czwartą klasą podstawówki. Także było ciężko. Pierwszy rok to były korepetycje, to była ciężka praca moich dzieci, dlatego że polski system jest bardzo encyklopedyczny. Dzieci musiały się uczyć rzeczy, których by się nigdy w Szwajcarii nie uczyły. Czyli pamięciówka, ta cała pamięciówka polska była mordercza, ale dały sobie radę.
Ciekawe.
No. Córka była w Czackim, czyli w jednym z najlepszych liceów w Warszawie, przeszła, także, także da, da się, da się żyć.
Żona trochę pomogła?
Żona tak, żona jest pedagogiem, także tak.
A no właśnie.
No proszę.
Mieliśmy kompetentne siły w domu.
Oszukiwali państwo. Panie Justyno, czy państwo wyobraża założenie?